Kochani, przywiązanie do tego świata, do bogactw tego świata może być przeszkodą do zrealizowania naszego już nie tylko indywidualnego powołania, ale nawet jako takiego ogólnego chrześcijańskiego powołania, ponieważ widzimy, że Bóg wzywa nas do tego, żebyśmy mieli serce pełne miłosierdzia, a tymczasem czym bardziej się oddalamy od Boga, tym bardziej na przykład jest w nas wiele nienawiści do bliźniego, a w momencie, kiedy ja przesiąkam chociażby aktami strzelistymi, niemalże przytulam się do serca Jezusa, to nawet jeżeli ktoś mnie zrani, nawet jeżeli ktoś nadepnie mi na odcisk, to mi będzie łatwiej wybaczyć, ponieważ ja w moim sercu będę człowiekiem pokoju, ponieważ każdego dnia wzywam Pana, aby On był blisko mnie. I Jezus, moi drodzy, wskazuje tutaj kierunek, aby żyjąc Bogiem, ukierunkować swoje myślenie właśnie na bliźniego, na drugiego człowieka. Bo to, jak kochamy drugiego człowieka, tak kochamy Pana Boga. Ale nie tylko tych najbliższych, ale tych, którzy są dla nas trudni. To jest sztuka i to jest droga do świętości. Kochaj, szanuj tych, którzy są twoimi wrogami. Ciężko, prawda? Ale moi drodzy, jest to możliwe.